Co w przypadku, gdy dziecko ma rodzeństwo, które nie ma problemu z nawykowym jedzeniem? Jak mają wyglądać posiłki w rodzinie? Jeżeli my to nawykowe jedzenie definiujemy w ten sposób, że dziecko nie je właśnie do tego uczucia zaspokojenia głodu, tylko właśnie je aż do takiej sytości, kiedy już jest przejedzone i więcej jeść nie może, albo też podjada sobie w międzyczasie tak bardziej z przyzwyczajenia niż faktycznej potrzeby przekąszenia czegoś, no to oczywiście eliminujemy taką regułę i zwracamy uwagę na to, żeby te posiłki były świadome i też, żeby każdorazowo było kontrolowane. To znaczy, żeby to nie było tak, że to jest taka nieprzemyślana reakcja, że a sobie coś zjem, czy to z nudów, czy to właśnie dlatego, że zawsze jak tam, nie wiem, oglądam YouTube'a albo gram w grę, to coś sobie podjadam, więc teraz też tak zrobię, tylko żeby każdorazowo to poprzedzała taka refleksja, czy ja faktycznie potrzebuję to zjeść, czy ja teraz jestem głodny, czy ja naprawdę mam ochotę na tę przekąskę, albo czy ja naprawdę mam ochotę jeszcze na tę dokładkę, albo czy ja naprawdę muszę dojeść ten obiad, czy coś się takiego złego stanie, jeżeli ja zostawię, kiedy już teraz jestem najedzony. Jeżeli chodzi o to, jak to ma wyglądać w przypadku innych osób w rodzinie, czyli rodziców, czy też na przykład jak tutaj w pytaniu rodzeństwa, wydaje mi się, że to są na tyle dobre praktyki, to takie świadome jedzenie i przyjmowanie posiłków, że to jest jak najbardziej coś, co można rozszerzyć na wszystkich domowników, niezależnie od tego, czy mają z tym problem, czy nie mają z tym problemu, bo to jest po prostu dobra praktyka, która w dłuższym terminie i tak im będzie służyć. Ważne też jest to, tak jak już wspomniałam, żeby te posiłki jeść świadomie i rodzinnie. To znaczy, że to nie jest tak, że każdy przychodzi do kuchni i bierze tam sobie co chce, czy tam ten ugotowany obiad, czy samemu sobie robi tę kolację i potem rozchodzi się każdy w swoją stronę, tylko naprawdę warto pielęgnować tę taką tradycję, żeby usiąść przy stole i razem przy tym stole jeść, rozmawiać. Mogą nawet Państwo wprowadzić taką zasadę, że wtedy nie używa się telefonów komórkowych, tylko faktycznie jest się dla siebie tutaj i teraz. No i to też, to takie świadome jedzenie będzie sprzyjało temu, żeby te nawyki zmieniać, a też będzie bardzo ważne dla budowania po prostu dobrych relacji rodzinnych, ponieważ szczególnie we współczesnych czasach my się bardzo często rozmijamy i taki czas, że cała rodzina może się spotkać i pogadać, co tam u nich, jest naprawdę bardzo wartościowy. Może być też tak, że czasem na przykład dziecko nie będzie rozumieć, dlaczego jemu coś jest zabraniane, jemu coś jest tłumaczone, jemu coś jest ograniczane, a na przykład jego rodzeństwu nie. Czyli że na przykład rodzeństwo może sobie wziąć jakąś przekąskę, no a tutaj na przykład dziecko jest od tego odwiedzione, że tej przekąski nie może sobie wziąć. I tutaj bardzo ważne będzie właśnie to, żeby ustalić wspólnie z rodziną takie reguły, czyli to nie musi być tak, że teraz tylko i wyłącznie to dziecko musi przestrzegać jakiejś diety czy zasad, a reszta rodziny robi co chce, tylko warto razem usiąść i Ustalić takie zasady, że okej, od teraz cała rodzina je bardziej świadomie. No i tłumaczymy dlaczego uważamy, że to jest fajne, dlaczego uważamy, że to będzie pomocne. Też warto, żeby sami rodzice w to weszli i no bo oni w tym momencie będą takimi fajnymi modelami dla dzieci, no i też będą pokazywać, że faktycznie to traktują poważnie. Dzieciom wtedy będzie o wiele łatwiej za nimi podążać, niż gdyby to miało być tak, że mm, dzieci są do czegoś zmuszone, a rodzice robią swoje. No i też, jeżeli to dziecko zobaczy, że to są takie zmiany wprowadzane w całym domu, o wiele łatwiej mu też się będzie do tego dostosować, bo nie będzie się czuło w tym takie wyobcowane, potraktowane niesprawiedliwie czy jakkolwiek inaczej. Oczywiście czasem może być tak, że no to dziecko jednak będzie traktowane inaczej, no bo to ono ma problem, natomiast rodzeństwo takiego problemu nie ma. Tutaj znowu to, co już powtarzałam kilkukrotnie, bardzo ważna będzie ta relacja z dzieckiem. I to, żeby dziecko miało takie poczucie, że my to robimy w dobrej wierze i my mu chcemy pomóc. Czasem to też będzie zależeć od tego, na jakim etapie rozumienia problemu jest swoje dziecko. Czy to jest tak, że ono wie, że ma problem i w pewien sposób godzi się na te oddziaływania, nawet jeżeli mu się do końca nie podobają, czy na przykład całkowicie to wypiera i twierdzi, że dzieje mu się wielka niesprawiedliwość. Jeśli to drugie, to tutaj w ogóle też trzeba będzie pracować nad tym, żeby dziecko zrozumiało ten swój problem i no właśnie dlaczego ono go nie rozumie. Czy to jest tak, że to jest jeszcze dla niego zbyt trudne, czy to jest tak, że ono nie czuje się dostatecznie bezpiecznie i swobodnie, żeby ten problem wyrazić. No tutaj, jeżeli też Państwo mają poczucie, że jest jakiś głębszy problem i Państwo sobie nie radzą, też jak najbardziej warto się zwrócić o pomoc do specjalisty, no bo może właśnie to specjalista będzie musiał porozmawiać z dzieckiem, albo może właśnie by się nawet przydała taka terapia rodzinna. Czyli jeszcze takim krótkim podsumowaniem warto zastanowić się, czy pewne nawyki, które my wprowadzamy temu dziecku, to nie są takie ogólnie dobre nawyki, które w ogóle warto by było wprowadzić w całym domu. Wtedy też dziecku na pewno będzie się łatwo dostosować. Natomiast no, jeżeli już tak mamy, że to są ograniczenia specyficznie dla tego dziecka, no to przede wszystkim tłumaczyć, skąd się one biorą i otworzyć taką przestrzeń na rozmowę z dzieckiem o tych jego trudnościach, żeby ono też miało poczucie, że mimo wszystko, nawet jak czegoś zakazujemy, nawet jak czegoś wymagamy, no to jesteśmy po stronie tego dziecka.